No, to jedziemy. Oto nowa kosiarka firmy Truchel i sp. z o.o. I reszta. Prosimy o małą recenzję, proszę pana.
Dzień dobry, jestem prezesem firmy Truchel Spółka ZO. Chciałbym Państwu dzisiaj zrecenzować ten nasz nowy wynalazek. Kosiarka bardzo fajna. Model A560. Silnik napędzany spalinowo. 1520 koni. Kosiarka jest dosyć wytrzymała, można ją wymieniać na dowolnych członków rodziny. Jeżeli wkurzy cię siostra, bierzesz ją na kosiarkę, przyczepiasz, odpalasz i niech ci skosi trawnik. Można kosiarki używać także w innych celach, na przykład robienia szejków oraz koktajli. Kosiarka kosztuje zaledwie 700 tysięcy złotych, przepraszam, dolarów, bo to jest wymysł polski, lecz przeniesiony na Amerykę. Więc zapraszamy do zakupu. Jak ktoś jest zainteresowany, prosimy dzwonić na infolinię pod numerem 22 705 705 824. Dziękujemy.
Co pan na ten temat powie?
Wandale! Bunt!